Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Jak co piątek zapraszam do obejrzenia, do wysłuchania czytania tarota, filmiku z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. W tych filmikach odpowiadam na Wasze pytania, po prostu wróżę Wam. A jeżeli ktoś z Was miałby ochotę skorzystać z takiej formy wróżby, w opisie pod filmikiem znajdują się informacje, w jaki sposób zamówić u mnie takie czytanie, taką wróżbę. Koszt, koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest dziesięć złotych. Ok, przechodzimy teraz już do wróżenia. Pierwsza pani, która prosi o pseudonim Anna, oczywiście podaje mi tutaj swoje prawdziwe imię i datę urodzenia i pyta, jak będzie moje zdrowie w najbliższym czasie. Pani Anno, tak będę pseudonimem się zwracać, proszę pamiętać, że ja nie jestem lekarzem i to, co mówię, to nie jest diagnoza lekarska. Są to zaburzenia energetyczne, które występują w Pani organizmie, w ciele fizycznym czy energetycznym i w ten sposób proszę do tego podchodzić. I już dla Pani kładę karty. W najbliższym czasie zdrowie. W najbliższym czasie tutaj karty pokazują u Pani problemy ze snem. E, mogą pojawić się jakieś ciężkie sny, ewentualnie problemy w ogóle z zaśnięciem, zbyt dużo emocji, które nawarstwiają się i to przede wszystkim jest przyczyną tego, że może Pani trudno być zasypiać, czy po prostu budzić się w nocy. Dodatkowo karty tutaj pokazują problemy ze stawami, ale raczej tu na nogi, czyli tutaj stawy kolanowe czy skokowe. Stan zapalny jakiś drobny może się pokazać w organizmie. Mam wrażenie, że to coś, co co jakiś czas może Pani nawracać czy dokuczać. Nie sądzę, żeby to były jakieś poważne dolegliwości, ale należy zwrócić na to uwagę. Jakieś drobne skaleczenia poza tym. Generalnie nie widzę tutaj ciężkich energii, jakichś takich naprawdę trudnych, które by wskazywały, że mogłaby Pani się z jakimś, z jakąś ciężką dolegliwością zmagać. Niemniej jednak tutaj niepokojąco troszkę ten stan zapalny wygląda. I tutaj kwestia emocji, kwestia gdzieś wchodzenia w jakieś stany depresyjne, czarnowictwo. Nad tym proszę zapanować, żeby po prostu więcej tych sił, tej swojej siły witalnej mieć. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. I następna pani, Pani, która prosi o pseudonim Ewa. Pani podaje mi tutaj swoje imię i datę urodzenia. I pani pyta, czy do końca sierpnia tego roku przeprowadzę się do swojego nowo zakupionego domu. I już patrzymy, czy do końca sierpnia tego roku przeprowadzi się pani tam. Mam wrażenie, że duże szanse na to są, natomiast karty mi tutaj pokazują, że gdzieś jakiś zgrzyt może być. Może być niekoniecznie do końca sierpnia, jakieś powiedzmy lekkie opóźnienie, możliwości będą. Mam wrażenie, że tutaj kwestia dogadania się, kwestia troszkę takiego pokombinowania i, i stąd tutaj karty pokazują to opóźnienie, bo generalnie szansa jest. Mam wrażenie, że jeżeli Pani w tym momencie, czy w trakcie, bo to jeszcze kilka jest miesięcy, mocno się w to zaangażuje, dogada się, nazwijmy to pokombinuje, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo tutaj porozumienie jest istotne, najprawdopodobniej z, z jakąś drugą osobą i to się Pani uda. Także generalnie wszystko będzie sprzyjać, potrzeba otwarto, w otwarty sposób rozmawiać i, i myślę, że jak najbardziej wtedy uda się Pani to do, zrealizować, także jest jak najbardziej bardzo duża szansa, że Pani się to uda. Natomiast proszę nie zostawiać tego tak, jak jest to w tej chwili. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. I drugie pytanie Pani Ewy. Czy uda jej się zrealizować zamierzenie, cel dotyczący sprzedaży jej mieszkania? Już patrzę, czy uda się Pani ten cel zrealizować. Tutaj trzeba będzie się troszkę wykazać cierpliwością, bo mam wrażenie, że tutaj czas jest na problemie. Mm.
Jakieś tutaj przeszkody widzę, kwestie prawne, kwestie urzędowe. Tutaj troszeczkę są zablokowane, to także jakby i Pani nie miała wszystkich wiadomości na ten moment. Czy uda Pani się ten cel zrealizować? Tutaj troszkę jakiejś zmiany widzę po drodze. Hmm, powiem tak, potrzeba wiedzy, potrzeba informacji. Jeżeli Pani zajmuje się energią, psychotroniką, tutaj z tej strony pomoc proszę um, zrobić, czyli tutaj, nie wiem, oczyszczanie drogi, przekazy reiki. Myślę, że bardzo mocno by tutaj to pomogły, bo tak jak mówię, widzę tutaj przeszkody, przede wszystkim gdzieś sprawy urzędowe i, i dlatego też trzeba będzie się po prostu uzbroić w cierpliwość. Dużo dobrego życzę i powodzenia, Pani Ewo. Ok, moi drodzy, to były pytania na dzisiaj. Z mojej strony to wszystko. Ja Wam życzę dużo, dużo dobrego i pozdrawiam.